Witajcie moi widzowie, a dzisiaj mamy trzeci, trzeciego grudnia już, więc jak przypadło na grudzień, na czas adwentowy, ja kupiłam sobie kalendarz, który zaleca, żebyśmy podarowali sobie odrobinę luksusu. Bierzemy wtedy sobie jakąś ulubioną pomadkę, to jest moja cudowna, najlepsza, jaką miałam pomadka o smaku malinowym. To są same naturalne produkty. Bierzemy sobie, tylko tutaj trzeba to, to jest taka osobista moja, bo ja to muszę palcem, bo to jest taka, taka konsystencja. Nakładamy i kobietki podarujmy sobie odrobinę luksusu. E, tutaj przeczytałam sobie to z kubkiem herbaty ulubionej albo kawy, ulubionego ciasteczka albo czekolady. Jakaś do tego relaksująca muzyka. Dla mnie to jest oczywiście Chopin w wykonaniu mojego męża. A wieczorkiem piękna a atmosfera z aromatyczną kąpielą, kochani. Te zapachy to są zapachy najlepszego relaksu. Tutaj widzę, że mam malwę. To jest malwa i jeszcze jakaś, poczekajcie, co tutaj jest? Nie, czerwony mak i hanf. Nie wiem, co to jest hanf, ale jakieś ziółko tutaj widzicie. Także będę dzisiaj, zgodnie z moim adwentowym kalendarzem, będę dzisiaj stosowała relaks na całego. I Wam również polecam relaks, bo nie ma nic lepszego jak uporządkowanie swoich myśli, skupienie się na czymś konkretnym. Dobra książka, może to być też taka książka, którą też Wam polecam, ale po prostu jakaś ulubiona Wasza książka, tak żebyście się konkretnie zrelaksowali. Kochani, pozdrawiam. Pamiętajcie, kciuki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, a ja już jestem teraz z góry wdzięczna za to. Pozdrawiam, kochani.